L'Iran et le fanatisme islamique se préparent à la bataille finale.
Już od dawna Iran oraz islamski fanatyzm przygotowują się do końcowej bitwy.
Le 13 mai 2017, en effet, 100 ans après l'apparition de Fatima, ils déclencheront l'attaque définitive.
13 maja 2017 roku, 100 lat po objawieniach w Fatimie, rozpoczną oni ostateczny atak. Czy to będzie koniec świata?
Sera-ce la fin du monde?
Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie.
Je ne saurais répondre. Tous sont unanimes pour dire il viendra bientôt, très bientôt.
Wszyscy są jednomyślni, twierdząc, że niedługo nadejdzie i stanie się to bardzo szybko.
Qu'est-ce que cela signifie?
Co to oznacza?
Cela signifie qu'une partie de l'islam affûte ses armes, parce que le retour du Mahdi causera une effusion de sang.
Oznacza to, że państwo islamskie ostrzy broń, gdyż powrót Mahdiego spowoduje przelanie krwi.
Et nous voyons dans ce texte de quelqu'un qui a été formé pour devenir un assassin par les Turcs, Ali Ağca.
Te słowa są wypowiedziane przez kogoś, kto został wyszkolony przez Turków, aby stać się zabójcą. A jest nim Ali Ağca.
C'est au point que
Dlatego niedoszły zabójca Jana Pawła II wybrał datę 13 maja 1981 roku,
l'assassin de Jean-Paul II, Ali Ağca, a choisi la date du 13 mai 1981 pour commettre son meurtre, afin, dit-il lui-même dans un livre qu'il a écrit et qui s'appelle « Je devais tuer le pape », il dit qu'il a choisi cette date pour accomplir les prophéties de Fatima.
aby popełnić swoją zbrodnię. W książce pod tytułem Miałem zabić papieża przyznaje, że wybrał właśnie tę datę, aby wypełnić przepowiednię z Fatimy. Islam odrzuca fakt, że Jezus jest Bogiem, który stał się człowiekiem, który umarł i zmartwychwstał dla naszego zbawienia.
L'islam refuse de croire que Jésus est Dieu fait homme, mort et ressuscité pour notre salut. Il vient pour remplacer le christianisme.
Islam pojawia się, aby zająć miejsce chrześcijaństwa.